Dobra, możesz jechać normalnie, wiesz, bo to się już nagra. W Szklarskiej Porębie, Porębie jest też podobnie, wiesz? Tylko że masz drzewa, nie?
Fajna, fajna, fajna miejscowość.
Namioty na skale. Tu ludzie mają anteny, zauważyłem, na tych skałach. Tak. To jest taki wąwóz, nie? Jakby.
No.
Cały czas te skały idą, nie?
Tak. Cała miejscowość jest w skałce.
Tak mówiłeś.
Tam dalej jest zamek taki.
No, no.
Tam jest właśnie ta maczuga Herkulesa, wiesz?
Tak? Oj, widzisz, a to właśnie, jak coś takiego się dzieje bardziej, to sobie już wtedy ręcznie pomagaj, nie? Bo ci...
Nie, mi opony ten trzymają, wiesz?
Tak?
Ręcznym tak, ręcznym wiem, to już ostateczność, nie?
Tylko, że jak jesteś... Tylko, że jak jesteś za blisko, to... Tam są jeszcze. Albo wolniej jechać, nie? To lepiej. Zawsze jak takie sytuacje były, to aż się robiło cieplutko, nie? Na plecach. To będzie chyba moc, nie?
No, będą takie dwa mosty.
Ciekawe, czy to sobie zwolni, bo widzę, że z wintem jest taki. Fajna droga na rajdy samochodowe.
Nie, tylko w domu, jak przepalisz, to
No, ja się wyjebiesz.
tam jest ten zamek.
Widzę, widzę właśnie. Zameczek. Witamy w skale. Zwolnić, zwolnić sobie trochę, bo kurwa, jak pójdziemy, to szkoda czasu. No i szkoda, wiesz, auta. I zdrowia. Mhm. To myślę, żebyś przyciągał ręczny. Ja na ręczny to już trochę pieniędzy wydałem na reparację samochodu.
Tak?
Nieraz nie wyszło. On duży jest, nie?
No, ogromny. Ta maczuga, ta maczuga Herkulesa.
Tu jest fajnie, wiesz? Aha, to chodzi o ten. Z kamienia taka jest.
No.
A skąd wiesz, że to jest maczuga, ten gość mówił?
Nie, ja, ja chyba stwierdziłem, wiesz? Bo kiedyś tu byłem chyba.
Tak?
Ja byłem młody, to zawsze były wycieczki do szkoły, no, do Maczugi Herkulesa, nie? Taka była słynna.
Maczuga Herkulesa. Jest jeszcze tych skał, nie?
No, taka, nie wiem, dolina, nie wiem.
Zobacz na internecie. A w zimie miałeś kiedyś dzwona? Tam jest, widzisz, jakaś śmigrota. Miałeś kiedyś w zimie dzwona?
Nie. Jednego miałem tylko.
Może, mo, może dlatego tak jeszcze jeździsz szybko i odważnie w takich zakrętach na śniegu, wiesz? Powiem ci, że nawet fajny to jest, to koło Kraka niedaleko, nie?
czterdzieści kilometrów od Krakowa.
Tak? W śniegu.
Już malownicza.
Droga tak.
Tyle chyba tam już dalej nie wiem, czy mam.
Teraz nagramy filmik. Wrzucę na YouTube'a. Skała, podpiszę. Fajny wąwozik. Rzeczka sobie płynie. Ten YouTube musi mieć te pojemne serwery, co?
No.